Święto Plonów to okazja do pokazania tradycji. W tym roku podczas dożynek w Sobinie mieszkańcy mogli skorzystać z wielu atrakcji, m.in. posłuchać koncertu ludowych zespołów, spróbować regionalnej kuchni, najmłodsi mogli spróbować swoich sił w tworzeniu rękodzieł. Prezentacja stoisk, na których można m.in. spróbować tradycyjnych regionalnych potraw, to stały element Święta Rolników. Co w tym roku przygotowała wieś Sobin?
Sobin jest wsią, która znajduje się w centrum Borów Dolnośląskich, dlatego przygotowaliśmy specjały kuchni myśliwskiej. Zapraszamy na gołąbki myśliwskie, bigos myśliwski, pasztet z zająca, kiełbasę z jelenia i wiele, wiele innych bardzo dobrych rzeczy. Troszeczkę odeszliśmy od takich tradycyjnych mięs. Chcieliśmy przybliżyć smaki, wrócić trochę do tych smaków i mam nadzieję, że nam się to udało.
Mimo przemysłowego charakteru Zagłębia Miedziowego gmina Polkowice może pochwalić się długą oraz bogatą rolniczą tradycją.
Jest u nas rolnictwo i to po stoiskach widać, że to rolnictwo rozwija się i trzyma się całkiem dobrze. Można obejrzeć, przejrzeć, że naprawdę jest różnorodność na tych stoiskach. Ludzie się naprawdę starają, ludzie pracują ciężko, dbają, dużo z własnych wyrobów robią. Sama jestem rolniczką, więc wiem, bo piekę chleb i robię przetwory. Tak samo mieszkańcy pobliskich gmin, miejscowości też robią takie przetwory i własną produkcję po prostu ze swoich pól, ogrodów.
Czego możemy życzyć rolnikom na przyszły rok?
Przede wszystkim sił na to, aby te plony były jak największe, abyśmy mogli się dzielić tym chlebem dożynkowym w taki sposób, sprawiedliwie i mądrze, w taki sposób, aby starczyło dla każdego mieszkańca gminy Polkowice.